D.
Bezdech sam w sobie był od zarania dziejów. Co prawda pierwsze takie literackie opisy to jest zespół Pickwicka, czyli mieliśmy pacjenta, który był pacjentem otyłym, podsypiającym w ciągu dnia, pacjentem, który w nocy bardzo głośno chrapał. Natomiast rzeczą charakterystyczną jest to, że to nie jest pacjent, który chrapie jednostajnie, tylko to jest pacjent, który będzie miał przerwę w oddychaniu i nagle tak <gasps> rozpaczliwa próba zaczerpnięcia powietrza, 5-6 chrapnięć i znowu przerwa. No i oczywiście moglibyśmy spojrzeć na perspektywę pacjenta. W ogóle, żeby rozpoznać taki bezdech, to ten bezdech musi trwać co najmniej 10 sekund. No można by powiedzieć, okej,
Ale 10 sekund nie oddycha wtedy?
tak. No i można by powiedzieć, okej, wstrzymanie powietrza na 10 sekund, no proszę bardzo, tak?
No proszę bardzo.
Tylko zobacz, że robisz to w sposób świadomy na wdechu, a ten pacjent robi to w sposób nieświadomy na wydechu.
Mhm. Na wydechu.
Tak. I teraz dochodzimy do drugiego problemu. Bezdech sam w sobie rzadko zdarza się, żeby trwał 10 sekund. Jeżeli dobrze pamiętam swojego rekordzistę, jeżeli chodzi o bezdech, który zarejestrowałem w trakcie snu, bezdech trwał 240 sekund.
Pacjenta.
I teraz przez 240 sekund pacjent ani razu nie nabrał powietrza.
Mhm.
Saturacja z poziomu 97 dla osoby zdrowej spadła do poziomu 50%.
Czy świadomie to by nigdy tego nie zrobił za dnia, prawda?
Pacjent jest sinofioletowy. Czynność pracy serca z poziomu 50 na minutę rośnie do poziomu 140 na minutę.
I on się nie wybudził?
To jest pacjent, który albo się wybudzi
Mhm.
i zrobi to świadomie lub nie, bo to też jest pewien szczegół, albo po prostu umrze w trakcie snu.
Tak, jest to możliwe.
A zobacz, ilu pacjentów umiera w trakcie snu.
A i nie wiemy dlaczego. Witamy po krótkiej <laughs> przerwie. Mieliśmy niespodziewane zdarzenie ze strony dostarczyciela <laughs> prądu elektrycznego, ale to się trochę wpasowuje w klimat jakby tego odcinka. Chciałem dorobić, mówiłem o tym w przerwie, ideologię do tego, że już jest bardzo późno i dlatego się świeczka <laughs> pojawiła i przygaszamy światło. No niestety jest 11:30, więc nie będę kłamał. Dobrze, ale dokończmy historię tego, dramatyczną historię tego pacjenta i tych przypadków, kiedy mówili, że nawet mogą się zdarzyć przypadki śmierci w wyniku bezdechu sennego.
Tak, tak. Dlatego, że zobacz, myślę, że nie trzeba daleko szukać. Każdy w rodzinie ma pacjenta, który po prostu się nie obudził.
Mhm.
To są pacjenci, którzy najczęściej mieli niezdiagnozowane problemy ze snem. Można przypuszczać, że w zasadniczej mierze to był bezdech senny, który ja przyglądając badania widzę po prostu dramatyczny wpływ bezdechu na funkcję przede wszystkim układu sercowo-naczyniowego, na saturację, no bo to bezdech senny jest przyczyną, dla którego u pacjentów rozwija się przede wszystkim nadciśnienie tętnicze.
No właśnie. Mhm.
To koło zaczyna się od bezdechu. Dopiero później jest nadciśnienie tętnicze, niewydolność serca czy inne postępujące choroby serca.
Czyli to jest po prostu, można tak łopatologicznie to powiedzieć, jak rozumiem, że jest to, znaczy to, czyli bezdech, jest obciążeniem po prostu dla układu sercowo-naczyniowego i ten incydent sam w sobie jest obciążeniem.
Tak, bezdech polega na tym, że zapadają nam się drogi oddechowe i pacjent nie może nabrać powietrza, pomimo że tłocznia brzuszna, przepona tak wykonują swoją pracę, próbują przełamać ten opór dróg oddechowych, ale to powietrze po prostu do płuc nam się nie dostaje.
Mhm.
I tak jak powiedziałem przed przerwą, <laughs> że mamy pacjenta, u którego mamy bezdech, który trwa co najmniej 10 sekund. Moglibyśmy spojrzeć na taką perspektywę, ok, to ile bezdechów może mieć pacjent z ciężkim bezdechem w nocy?
Mhm.
No i matematyka tutaj nie kłamie, badania, które wykonujemy u pacjentów również. Są pacjenci, którzy w trakcie jednej nocy mają na przykład 500 bezdechów.
Niesamowite.
To teraz wyobraź sobie, nie.
Rozumiem, przepraszam, budzą się i się czują w miarę.
To są pacjenci, którzy mają przekonanie, że spędzili w nocy 8 godzin śpiąc.
Aha, aha.
Tylko że ich ośrodkowy układ nerwowy co 20 minut robi budzimy się, bo nie oddychasz.
Mhm.
I dlaczego pacjent w ciągu dnia będzie tak, to są tak zwane wzbudzenia.
Czyli to są takie mikrowybudzenia, on tego nie rejestruje.
Dlaczego pacjent w ciągu dnia będzie przede wszystkim prezentował objawy takie jak nadmierna senność, poczucie, że sen nie jest efektywny, poranne bóle głowy, czy podsypianie w ciągu dnia, konieczność zrobienia drzemki, zasypianie wieczorową porą przed telewizorem?
Mhm.
No dlatego, że jego ośrodkowy układ nerwowy co 20 minut budzimy się.
Mhm.
Kolego, bo nie oddychasz.
Jasne. No, mój dziadek ponad 20 lat temu zmarł w trakcie snu. Ciężko chorował na serce. Był kilka dni po wszczepieniu zastawki.
Mhm.
Z jakimiś komplikacjami pooperacyjnymi. Pamiętam, że chyba wiązaliśmy tę śmierć. Ale niezależnie od tego jest taka teoretyczna możliwość, że też cierpiał, jak rozumiem, na bezdech i na przykład było to jakimś impulsem.
W zdecydowanej mierze niezdiagnozowany bezdech senny przyczynia się do powstawania chorób sercowo-naczyniowych. Nadciśnienie tętnicze, choroby serca. Co ciekawe, porozmawialiśmy o somnologu, o specjalizacji w zakresie chorób płuc. Mniej więcej 80% pacjentów kierowanych na diagnostykę zaburzeń snu to są pacjenci kierowani przez lekarzy kardiologów, nie przez pulmonologów.
Mhm.
Dlatego, że kardiolodzy mają świadomość, że do powstawania chorób, choćby tak prostych jak nadciśnienie tętnicze, będzie przyczyniał się niezdiagnozowany i nieleczony bezdech senny. Tak? Dlatego ta diagnostyka jest bardzo istotna. Pacjent, który będzie miał takie objawy, nie zgłosi się do specjalisty szukając pomocy.
Zgłosi się zaalarmowany partner bądź partnerka, która zwyczajnie w świecie ma dość tego, że nasz partner kiedy śpi, po prostu chrapie tak głośno, że ruszają się firanki w oknach.
No właśnie, to będę miał dwa pytania, ale one właściwie jedno szczegółowe, a drugie ogólne, które sprowadzają się dokładnie do tego samego, czyli kiedy powinniśmy się zgłosić do specjalisty. Ale zanim to właśnie to pytanie szczegółowe. Czy chrapanie równa się bezdech? To znaczy, jeżeli chrapie, no.
Nie, nie zawsze. Nie zawsze. Chrapanie, rozpoznajemy również tak zwane chrapanie proste. To jest jak najbardziej, istnieje takie rozpoznanie. Wówczas po diagnostyce polisomnograficznej, kiedy wykluczyliśmy bezdech senny, często takich pacjentów kierujemy na konsultację laryngologiczną, bo być może przyczyną chrapania prostego jest na przykład wiotkie podniebienie miękkie, czy na przykład przerost migdałków również, w szczególności u dzieci, będzie miał ogromne znaczenie, bo możemy łatwo leczyć. Usunięcie migdałków rozwiąże wówczas problem.
Ale właśnie samo chrapanie to jest jakaś patologia? Czy niekoniecznie?
Nie, to jest wokalizacja. To jest nic innego jak wokalizacja.
Mhm.
Każdy z nas jest aktywny w trakcie snu. Mimo że o tym nie wiemy. Ruszamy się średnio co 20 minut, zmieniamy pozycję ciała. Chrapiemy, wydajemy dźwięki.
Mhm.
Jesteśmy aktywni w nocy.
Mhm. Jasne.